Na co się tak gapicie? Wiem, że jesteśmy piękne, ale proszę, nie pochłaniajcie nas wzrokiem. Co to kurwy? Wy? Piękne? Pff, błagam was. A chcesz w ryj? No dawaj, dziewczyny, uspokójcie się. O, jak mi przykro, tak wasza grupka się rozpadła. Co, bo Michael nie żyje. O, jak mi przykro. Ty dziwko, dostaniesz zaraz w ryj. Ała! Złaź ze mnie, ty psycholko. Brudasko, łapy precz od niej. Ła! Co, zaskoczyło ci, że taka silna jestem, he? Puszczaj, dusisz mnie! Amanda, przestań, robisz jej krzywdę! Pff, wariatka. A więc to są ci twoi przyjaciele, których chciałaś mi przedstawić. Jesteś jeszcze bardziej żałosna niż myślałam. Próbuj jeszcze raz nią tknąć. A obiecuję, że skończy się to dla ciebie wizytą w szpitalu. To tyle. Nara, frajerze. A no tak, Alex, do zobaczenia w domu. Bridget, wszystko okej? O mój Boże, jest jeszcze gorsza niż myślałam. Jezu, Bridget, przepraszam, że nic nie zrobiłem. Nie no, spoko, rozumiem, to dziewczyna jest. Ty byś nawet muchy nie skrzywdził. I ty z nią dzielisz pokój? Współczuję ci. Bardziej mnie zastanawia fakt, że ona się, nie wiem, przyjaźni z Patty? No, jest to trochę zastanawiające. Ale nie mogłam się powstrzymać, jak ona powiedziała o Michaelu. No, nie dziwię się tobie. Dlaczego ona w ogóle, nie wiem, gada z Patty? Planują coś na mnie? Wiesz, Patty to Patty, ona nie ma życia, ona się tylko tobą interesuje. A co jak Amanda powie jej na mnie jakieś brudy czy coś? Brudy na ciebie? Alex! Co ona może powiedzieć? Że srałaś w pieluchu, jak byłaś niemowlakiem, czy co? No nie wiem. Co robiłaś takiego w dzieciństwie, Alex? To nic, więc dlatego nie wiem, zaczęłam się stresować i to wszystko. Uspokój się, Alex, wszystko będzie dobrze. Nie wiem, nowy rok szkolny i ona... Nie wiem, chyba czas zmienić szkołę po prostu. O nie, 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 moja droga, zmienianie szkoły jest tylko dla frajerów. My nie będziemy się traktować jak śmieci, rozumiesz? Nie damy sobie w kaszę dmuchać. Będzie dobrze, uwierz mi. No mam nadzieję, bo po tamtym roku szkolnym dostałam traumę po prostu. Tak jak my wszyscy, Alex, ale... No cóż, trzeba iść dalej. To pijemy? A i to mi się podoba. Nie po to szliśmy przez te krzaki, żeby nie pić. Proszę cię, nie możemy się stresować taką dziwką. I na pewno to nie sprawi, że nie będziemy chlać. <laughs> Kocham cię, Bridget.
Jezu, jaki tu jest syf! Jak można być takim syfiarzem? O! Co ty robisz? Sprzątam twój syf! Jak można w ogóle taki syf zostawić? Zabieraj te łapy z moich rzeczy! Ale ja chcę zrobić tutaj porządek. Dzielimy w końcu ten pokój, co nie? Porządek to ja zaraz zrobię z twoim kręgosłupem. Jezu, to tak agresywnie, weź się ogarnij, Amanda. To są moje rzeczy i ich się nie tyka, rozumiesz? Taka jest zasada. Dziewczyno, to nie jest poprawczak, tylko, kurwa, nasz wspólny pokój. Ja chcę, żeby tutaj był porządek, a nie jak syf w burdelu. Ja pierdolę, ale ty jesteś wkurwiająca. Tak w ogóle mam do ciebie pytanie. Słucham? Czemu ty się przyjaźnisz z takimi dziwakami? Co masz na myśli? O, mają ciuchy jak ze szmateksu jakiegoś. Ta Bridget, czy jak ona tam ma, wygląda jak jakiś emos. A ten chłop wygląda, jakby nigdy nie zaliczył laski. No i co z tego, to są moi przyjaciele. Poza tym ty się przyjaźnisz z Pati. Wiesz, co ona mi zrobiła? Tak, wiem. I co? I co? Jestem do cholery twoją siostrą. Siostra, która zapomniała o mnie 5 lat. Nawet Pati była zaskoczona, że jestem twoją siostrą. Bo pomimo, że jesteśmy do siebie podobne, to ja jestem w końcu jakaś, jakby to ująć, ładniejsza? Przypominam trochę chociaż kobietę. A ty? Pff, szkoda gadać. Amanda, proszę, pogadajmy o tym. O czym tutaj rozmawiać? Temat jest skończony. I co, będziesz się tak dalej na mnie mściła? Tęskniłam za tobą, Alex, wiesz? Ale ty miałaś mnie w dupie. Dalej jest mi przykro. A tak w ogóle będę chodzić z tobą do jednej klasy. Przecież jesteś rok starsza. Kibluję. Super. To co? Jesteście gotowi na nowy rok szkolny? Nie, chcę się wycofać z tego challenge'u, proszę. Ostatni rok w tej budzie. No to co? Wchodzimy!
Jezu, ile ludzi! Aż zaraz dostanę fobii społecznej. Ciekawe, czy inni pamiętają o tym, co Pati go dała. Wiesz, w tej szkole nic się zbytnio nie dzieje, a w internecie nic nie ginie, więc wątpię. Nie, spoko, jasne. Super, zapowiada się spokojny rok szkolny. No, dokładnie. Mhm. Jezu, patrz! Jezu, kto to? Uuu, nowa dupa w szkole. Jezu, czy to Alex? Nie, to chyba jej siostra. Ale chyba damska wersja. <laughs> Oh my god, ale ona ma gust. Co? A, jakie miłe powitanie w szkole. Do zobaczenia w klasie, Alex. Ona będzie chodzić z tobą do klasy, ale super. Nie zapominaj, że jeszcze chodzę do klasy z Pati. <laughs> Powodzenia, dziewczyna. To nara. Trzymaj się, Alex. <laughs> Dzięki. Dobrze, klaso, także zaczynając, jesteście już w maturalnej klasie. I w tym roku musimy się bardzo przyłożyć do nauki, by zdać maturę. Ale że jako jest teraz nowy rok szkolny, to będzie na razie łatwo. Bo <laughs> wiemy, jak to jest po wakacjach. Ciężko jest wrócić do pracy i w ogóle. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście wakacje. Tak w ogóle przywitajcie nową uczennicę, Amandę Blackwell. Dobrze, więc zaczynajmy już od razu temat. Ale zacznijmy może na początek system oceniania. Kurwa, zaprzyjaźniła się. Dzień dobry. O, ups, chyba pomyliłem klasę, przepraszam, już wychodzę. <laughs> Jeszcze tego debila tu brakowało. O, więc to jest ten Silver. Muszę z nim pogadać. <laughs> No, nie wiem, czy będzie chciał z tobą gadać. Z tobą nie chciał, to może ze mną pogada. <laughs> Kurwa. O, cześć Alex. O, hej Katrina. Co u ciebie? A, wiesz, jest okej dosyć. Mam nadzieję, to dalej się dzieje w mojej głowie to, co się stało. Przykro mi to słyszeć.
Siema, Alex. No hej. Jezu, czemu ja z wami nie mogę chodzić do klasy? Nie mam z kim gadać w klasie. No sorry, my jesteśmy na innym kierunku. W ogóle to... Cześć, Silver. Chcemy trochę pogadać. Alex! Alex! Alex do cholery! Co? Mówię o czymś ważnym, a ty mnie nie słuchasz, tylko gapisz się Świętą Trójcę. Bo denerwuje mnie sam fakt, że one gadają z Silverem, co? Amanda chce mi zrobić na złość? Nie rozumiem. No chyba na to wygląda. Ale po co, Boże? Ech, jak widać, Patty i Amanda się zaprzyjaźniły. Osobiście ja się nie chciała przyjaźnić z typiarą, co ma wstawione zęby z Turcji. Niech się z nim zaprzyjaźni. Co? Tak, niech się z nim zaprzyjaźni. On ją wciągnie w to całe bagno narkotyków, ona zacznie ćpać i będzie miała problem, bo ma kuratora. Już chcesz się jej pozbyć? Uwierz mi, ona sama siebie pozbędzie się. Yo, Alex, chill out. Nie rozumiesz, masakra to jest mieszkać z nią pod jednym dachem. Poza tym ona prawie cię udusiła. Dobra, żyje się dalej. Widzę, Alex, że jesteś ostatnio strasznie zestresowana. Zwykle cicha jesteś i zamknięta. Bo się denerwuję bardzo. To wszystko... Muszę się przewietrzyć. Idziecie ze mną? Jasne, Alex. W porządku, wszystko okej? To trochę się źle czuję. Jack, weź przestań. Jestem Mike. <laughs> Nieważne. Co tu się do cholery odpierdala? O Jezu! Alex puka się! Co się odpierdala tam u góry, kurwa? A, moja głupia siostra przyszła, musisz już iść. Jezu, całą zabawę zepsuła. Nie mówiłaś, że masz brata. Dzielisz z bratem pokój? Jestem dziewczyną do cholery! Serio? Myślałem, że chłop, który się przebiera zabawę. Amanda, złaź i mi to wszystko wytłumacz. Jezu, ale co tu jest tłumaczyć?
Jezu, chciałam się tylko zabawić, co nie można? Dziewczyno! Ile razy ja mam ci powtarzać, że dzielimy pokój? No i myślałam, że nie przyjdziesz. No fuj, dziewczyno! Ile ty go znasz? Nie wiem, 2 godziny, godzinę, coś takiego. Jesteś odrażająca. A ty co, Alex, taka cnotka z ciebie? Godność? Coś takiego? Nie, Alex, po prostu ciebie nikt nie chce. Wiesz, co ci powiem, Amanda? Było lepiej, zanim się pojawiłaś. Moje życie było o wiele lepsze, zanim ty tu przyszłaś i wszystko zepsułaś. Jesteś tylko szkodnikiem w moim życiu. Co powiedziałaś? Chcesz dostać w ryj? Co, teraz chcesz mnie pobić za prawdę? Ale chcę, żebyś wiedziała, że jesteś najgorszą osobą, jaką poznałam w życiu. Nienawidzę cię i nie chcę, żebyś była więcej w moim życiu, rozumiesz? Wypierdalaj z mojego życia. Dobrze, jak sobie kurwa życzysz. Amanda! Kurwa, hamuj się, Alex. Pewnie wróci. Mam nadzieję. Trzeba tu posprzątać.